Siema. Witam z Los Angeles. Eee, dzisiaj trochę dzień się zaczął wcześniej niż teraz, bo byłem na śniadaniu. I jadłem i to, i to, i... No nieważne. Plan jest taki, że jadę do obserwatorium Griffith. Jakoś tak. Widać je. W sensie ja je widzę z pokoju. Nie wiem, czy wy je zobaczycie. Zobaczmy. Zobaczcie, wy zobaczcie, a ja wam pokażę. Ono jest gdzieś tam, tam, tam. O tu, tutaj, pod moim palcem takie kółko. Chyba. Tak mi się wydaje, że to to. E, w każdym razie tak, tam się wybieram. Można tam się dostać na dwa różne sposoby. Na więcej sposobów, ale można Uberem i można autobusem. Autobus nie jest polecany, więc wybierzemy się autobusem. E, pakuję plecak, ładuję telefon, piję kawę i wyruszamy. Chodźmy. Nie wiem dlaczego, dlaczego miałem nie jechać autobusem. Na razie jest spoko. E, poza tymi bezdomnymi tam z przodu, co ich mijałem. Bilet kosztował dolar dwadzieścia pięć, czyli w sumie nic, tak jak tutaj piątkę. A będę jechał na Santa Monica Beach, gdzie Uber kosztowałby jakieś cztery dyszki. Tak więc półtora dolara zamiast czterdziestu. Spoko. Cieplutko. Naprawdę mało bezdomnych. Tak połowa normalnych, połowa bezdomnych.
Saw in ancient China. Look, statues of yourself in the monkey. I wish I was you.
Hej, obczajcie taką akcję. Tu jest, jak chce się wyjść z tego autobusu, to tutaj jest, tutaj jest taki sznureczek. Ten sznureczek jest przywiązany całą drogę tam do pani kierowcy, czy tam pana kierowcy, teraz jest pani. W każdym razie jak go, jak go <laughs> pociągniesz, to, to, to ten sznurek jest przywiązany do szyi, wtedy tak nią szarpie i ona wie, że ma się zatrzymać. Bardzo fajna rzecz. A i wtedy też się mówi tutaj, że wypierdalać.
Tam, tam się wyświetla na ekranie. W każdym razie em, jest wtedy ogłoszenie, że, że ktoś, że ktoś szarpnął za szyję i, i że będzie się zatrzymywał autobus. Nie będę jej jeszcze szarpał, bo, bo ja jeszcze mam kilka przystanków, ale taka jest tutaj organizacja tego. No i wygląda na to, że dojechałem. A czemu jestem do góry nogami? O, już nie jestem. Dobra, dojechałem. E, a, a gdzie dojechałem? O tam. Czyli zamiast obserwatorium najpierw plan jest taki, że śmigam na plażę, e, zażyć trochę słońca, a, a potem będę szukał sposobu, żeby dostać się do obserwatorium, również e, wykorzystując transport publiczny. Ogólnie jest spoko, w miarę czysto w tym autobusie. Ehm, strasznie dużo przystanków. To jedyny problem, jaki mam. I głośno, ale poza tym spoko. Polecam. Trochę. Więc tak, to w skrócie jest e, koniec Route sześćdziesiąt sześć, czyli tej słynnej drogi przez Amerykę, czyli e, Santa Monica Pier. Czyli po naszemu to jest e, w Sopocie, co jest molo. Czyli to jest molo w Santa Monica. Mm, <laughs> I właśnie Widziałem dziewczynę, która, która mówi do iPada i jest przebrana za zebrę. Tak więc tak jak ja czasami czuję się głupio, że mówię do kamery, to już chyba się nie czuję głupio. Bo nie jestem przebrany za zebrę i mówię do kamery, a nie do iPada. A się chyba, a się, aż się chyba znajdę, poczekajcie. No nic, może jej nie znajdę. W każdym razie... No nic, nie, nie czuję się głupio. Szukam obserwatorium. Drogi do obserwatorium. Jedna przesiadka metra, no z godzinka, lekko. W każdym razie tak, molo w Santa Monica odhaczone. Tak mi lepiej widać. Molo odhaczone, jedziemy dalej. Więc to było metro, które miałem jechać. Następne jest za... nie wiem ile. Ale właśnie za tyle pojadę. Eee, bilet kosztuje złoty siedemdziesiąt pięć, dolar siedemdziesiąt pięć. Dodatkową dwójkę kosztuje karta, którą chyba możecie użyć wielokrotnie. To się okaże, jak będę wracał. Eee, karta dzienna kosztuje chyba siódemkę, ale ja jadę w tą i z powrotem, więc mi to się chyba e, nie opłaca. Dzisiaj przynajmniej. Może wam będzie. E, I tyle. Griffith Observatory. Czyli tak jakby znalazłem tam, gdzie jadę, ale jeszcze muszę wziąć autobus, który tam jedzie. Może być jeden z tych dwóch, dwieście sześć, dwieście siedemnaście. A, hmm. A może być ten, co stał za mną. No nic, zaraz to obczaję, ale już jesteśmy coraz bliżej, coraz bliżej celu pierwotnego. No nic, damy radę. <laughs> Jedziemy dalej. Znalazłem autobus, ale jest mały problem, bo jest zepsuty. I, <laughs> i nie wiadomo, co będzie. Pan kierowca nie wie. Tam już przyjechał następny, ale on też chyba nie wie.
Około dwudziestu pięciu minut tym wspaniałym autobusem elektrycznym. E, większość tego czasu było zmarnowane, bo tutaj ludzie parkują. E, a nie wiem, czy powinni, czy nie powinni. O nie! O nie, o nie. I po co ja go tu wiozłem? No nie wiem. W każdym razie tutaj nie można podobno, ale jest cel podróży. E, no i co? Idę obczaić, co to jest bliżej i zaraz wam coś o tym opowiem. Widać mnie? Widać. E, nie wiem, czy mnie słychać, ale to się okaże później. Więc jestem właśnie w obserwatorium, w środku tego budynku, e, który z zewnątrz jest okryty taką kopułą. I co? I można się wiele nauczyć o planetach, o Ziemi, o całym układzie, o tym, jak działa sejsmograf, o wszelkich takich interesujących rzeczach. Mm, ogólnie samo obserwatorium jest bardzo ciekawie położone, bo z jednej strony macie widok na Hollywood, z jednej strony, z drugiej strony macie widok na, e, na Los Angeles i z kolejnej strony macie e, ten napis. Napis taki fajny Hollywood jest on dość blisko widoczny. Jeszcze było napisane, że powinien być widoczny Ocean Pacyficzny. Pacyfik, to znaczy. E, I co? Chyba tyle. Aha, muzeum jest darmowe. Od zawsze było, bo tak sobie wymyślił e, ten, ten ziomek, co je zafundował w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym. Mm, i znajduje się tutaj dwunastocalowy, nie wiem, czy tak się to mówi, dwunastocalowa, ee, uciekło mi słowo. W każdym razie to się tu znajduje i tu, <laughs> tu wam napiszę, co to było. Eee, I co? I tyle. I kolejka jest duża i nie warto, bo i tak nie można przez niego spojrzeć. Nie luneta, nie tele-, teleskop. Właśnie, teleskop. <laughs> Dwunastocalowy teleskop. I, Tak, jest kolejka i można, można go zobaczyć, nie można przez niego nic zobaczyć, więc to trochę jest, nie wiem, czy warto stać. W każdym razie co? Można wejść, zobaczyć, że się zobaczyło e, teleskop, który chyba najwięcej osób na Ziemi widziało, bo jest darmowy, e, dostęp do niego od trzydziestego piątego roku. E, no i stąd jest fajny widok, więc domyślam się, że, że tak. Chyba tak było napisane na Wikipedii, bo s-, oczywiście stąd te wszystkie informacje pochodzą. E, I tyle. Koniec ględzenia. Nie wolno dronem latać. Jak zwykle. Znaczy, wiedziałem, że nie wolno, ale nie wiedziałem, że postawią znak. Jakby nie postawili znaku, to byłaby inna sprawa. No ale nic, warto wpaść. Fajny widok na miasto, zachód słońca, jakiś timelapsik może się zrobi. E, polecam. Los Angeles. A, w ogóle fajna historia była w autobusie. E, <laughs> był koleś dobrze wyćpany, nie wiadomo czym, i nagle zobaczył, że na, konie, na końcu, e, na końcu przedziału stał policjant. I na którymś z przystanków, jak obczaił, że jest ten policjant, to wyrzucił cztery strzykawki na tory pomiędzy, właściwie pomiędzy e, pociąg, przedział drzwi, a peron <laughs> i jakąś torbę. Nie wiem właśnie, co to było, e, ale jakiś płyn w butelce i no i ze trzy cztery strzykawki. A na kolejnej stacji weszło dwóch policjantów i się z nim minęli. W ogóle w drzwiach, więc tacy byli ogarnięci. A od koleś się tak waliło, widać było, że był dobrze wykręcony. No nieważne. To jedyny minus właśnie, podsumowując też e, transport publiczny. To jedyny minus tego, że jest sporo bezdomnych. W ogóle w Los Angeles jest mnóstwo bezdomnych. I jest... E, poza tym jest spoko. Tylko bezdomni, no. Ale jest spoko i tanio. Dobra. Obejrzyjcie sobie timelapsik. Polecam Los Angeles, Griffith Museum. Fajne, e, fajne widoki na miasto. Koniec.
Get on it.
It's star time. Ladies and gentlemen, bass. Redeemer full of call.